No, jak to było?
No mówię, że jest sztuka ubioru, proszę pokazać. Tak, to jest taka sztuka ubioru, żeby na ciebie ludzie patrzyli. Nie wiadomo, co z tego wyniknie. Oby nic strasznego.
3, 4, ja i sztuka pierwsza. Takie ujęcie, no 3, 4.
Czego się nie robi dla sztuki?
Jeszcze z tym papierosem, czekaj. Głośno.
Czego się nie robi dla sztuki?
Czy sztuka może być spóźnieniem? Czy może to ja jestem sztuką, która się spóźnia? Czy może właściwie, czy to ja jestem sztuką?
A może nie spóźnienie się. Tak, nie spóźnienie się byłoby sztuką. Sztuką wyjścia poza siebie, poza swoje niedoskonałości. Czy sztuką może być... No właśnie. Czy to sztuka może się spóźnić dla nas, na nas? Czy to my się tylko spóźniamy? Biegnę ku tobie, sztuko. Czy zdążę? Może pierwszy raz zdążę, może nie zdążę, jak zawsze. Biegnę, idę, mknę, sztuko, ku tobie. Spóźnisz się, czy ja się spóźnię? Oto jest pytanie.
W którą stronę wiedzie droga do sztuki? Tu czy tam? Najlepszym miejscem na odpowiedź powinna być szkoła. Niestety, w szkole było pusto. Ławki były puste, nie było kredy, sztuki też nie było. Sztuka. Nie wolno się poddawać. Za rogiem szkoły zobaczyłam urocze światełko. Podeszłam do niego i bardzo długo się w niego wpatrywałam, aż zamknęłam oczy.
Czy to nie jest nowe, tylko postarzone, tylko jednak przeniesione. Dlatego, że jak się paliło, no to widać.
Kiedy je otworzyłam, okazało się, że sztuka przyszła do mnie. A co lepsze, zabrała mnie na spacer. Ale nie taki normalny, taki bajkowy.
Ta urocza przechadzka wzbudziła we mnie kolejne pytania. Gdzie jest moja sztuka? Gdzie ja jestem w sztuce? Czy my ze sobą współpracujemy? Czy potrafimy się odnaleźć? I wiecie co? I myślę, że moja sztuka jest wszędzie. Bo moją sztuką jest życie. Po prostu.
Moje życie w sztuce. Sztuka jest różna. Może być sztuka jedzenia, sztuka seksu, sztuka życia, sztuka spacerowania, sztuka myślenia, sztuka niemyślenia, sztuka dowcipu. Są różne sztuki i to ty wybierasz, jaką sztukę chcesz uprawiać. A teraz będzie appendix. Jezu, jak to tam? Jeszcze raz.
<laughs> Spoko, to zmontujemy.
Nie, czekaj, czekaj. Jak to było? Aha, a teraz będzie appendix. Smutno mi Boże. Dla mnie na zachodzie.
No.
Te po zjedzeniu zapiekanki. To teraz appendix numer 2. Ze słowackiego znam fragment wiersza, bardzo piękny. I teraz właśnie powiem ten wiersz. Jeśli się kiedyś znów znajdziemy sami... Nie, kurwa, spaliłem. <laughs> Jeśli się w niebie znów zejdziemy sami, najpierw cię spytam, czy jesteś bogata, bo ci w młodości oddawałem lata, a ty płaciłaś je pocałunkami. I więcej nie znam, ale to jest piękne. Das ist eine nochmale Extravaganz.